no, rozważną, mądrą i ciekawą, oryginalną audycję w Wigilię Święta Niepodległości Polski. Ale też jestem łodzianinem nie z urodzenia, natomiast korzenie moje są troszkę gdzie indziej i mm, natomiast Łódź jest moim miastem z wyboru. I muszę powiedzieć, że z niepokojem na przykład dzisiaj oglądałem uroczystość związaną z odsłonięciem tablicy pana premiera, właściwie ministra Skulskiego, który dla większości łodzian, a to jest taki kamyczek do y, nauczania historii, właściwie jest osobą nieznaną. Niewielka grupa osób, praktycznie rzecz biorąc tylko ci, którzy niejako cokolwiek na ten temat wiedzieli. Akurat sam jestem farmaceutą i stąd ta osoba, ten właściwie człowiek, który oddał swoje życie odrodzonej Rzeczypospolitej, właściwie dopiero po tylu latach znalazł, znalazł jakieś godne miejsce upamiętnienia. Odnoszę się, chciałem się odnieść tutaj również do dyskusji. Brakuje nam takiego ogólnego, mądrego spojrzenia na relacje związane, powiedzmy sobie, z samą, od, samym odzyskaniem niepodległości, z wielokulturowością Rzeczypospolitej, drugiej Rzeczypospolitej. Z tym, że praktycznie rzecz biorąc wszyscy, no, nacje wszystkie miały swoją reprezentację. Chciałem tutaj też odnieść się troszeczkę do pana profesora Niesiołowskiego. Sam jestem nauczycielem akademickim i panie profesorze kochany, gdyby nie Centralny Okręg Przemysłowy, to praktycznie rzecz biorąc tej Rzeczypospolitej drugiej i tej, która po niej przyszła, praktycznie by nie było.
A ja nie mówiłem nic o tym przecież.
No, ale, ale mówił pan o zamachu majowym, panie profesorze. To tak nie, trzeba wyważyć odpowiednie proporcje. Ale ad rem. Rzecz polega na tym, że uważam, a ponieważ mam dzieci już po szkole, że styl i sposób nauczania historii i wprowadzania młodego pokolenia do tego, aby byli świadomymi obywatelami Rzeczypospolitej, no jest zły. Praktycznie rzecz biorąc, yy, trzeba byłoby odbrązowić bardzo wiele rzeczy i jakby stworzyć takie możliwości, aby one mogły rzeczywiście zapoznać się z sytuacją realną tamtych lat poprzez miejsca, w których Łodzi jest bardzo wiele. Proszę na przykład cmentarz Świętej Anny na tutaj naszym, powiedzmy sobie, Widzewie, z drugiej strony właściwie Zarzewie. Przecież tam jest ogromna kwatera ludzi poległych za wolność rzecz i właściwie w wojnie polsko-bolszewickiej. Związane z odzyskaniem i, i pełnym jakby uzyskaniu niepodległości Polski. Proszę popatrzeć, jak skromnie tam jest dzisiaj. Praktycznie nie ma tam nikogo. I to jest jakby kamyczek do ogródka. Chciałem pięknie
Dziękujemy panu, dziękujemy panu za wypowiedź i za, za telefon.
Ja króciutko, ja króciutko pan się do mnie odnosi. Ja pełna zgoda, ja się zgadzam. No, wie pan, trudno w takiej krótkiej wypowiedzi, w takiej dyskusji o wszystkim powiedzieć. No ja mówiłem, no, jak, jak, jak sam pan zauważa, myślę, że pan słucha i słyszy pan. No, jakaś taka próba nieznacznego, bardzo łagodnego odbrązowienia trochę pewnych mitów spotkała się z słuszną reakcją, że nie powiedziałem o copie. No o wielu rzeczach nie powiedziałem. Ja sukcesów drugiej Rzeczypospolitej nie neguję. Proszę pana, ja jestem wychowany w kulcie tego państwa. Ja broniłem go, siedziałem w jakimś stopniu nawet w więzieniu za za odkłamywanie historii. Ja nie muszę się tłumaczyć, natomiast no, nie o wszystkim mówiłem o tym obszarze demokracji, natomiast co do copu i wielu innych sukcesów pełna zgoda. Natomiast jedno, jedno zdanie, ja nie jestem takim pesymistą, ja w ogóle, ponieważ miałem tak wielkie szczęście, że doczekałem tego przełomu odzyskania niepodległości, demokracji, bo niepodległość nie musi oznaczać demokracji. Są państwa niepodległe, a niedemokratyczne i, i, i wcale przyjemnie się tam nie żyje. Na przykład Korea Północna jest niepodległa, więc też szanujmy, że ta nasza niepodległość w Polsce zawsze szła w parze z demokracją. To ja muszę powiedzieć, że to są zarzuty słuszne, ale to historia na całym świecie ludzie znają słabo. No ja byłem w Ameryce, no zgoda, wojna domowa jest, mit jest wojny secesyjnej, to prawda, ale to była jedyna wojna, to było to trochę co innego. No u nas tych powstań było bardzo wiele i filmów historycznych jest sporo, czy było. Niektórzy narzekają, że nawet za dużo było, że w pewnym okresie właściwie te polskie filmy historyczne były zbyt no, no masowe. Można dyskutować o tym, ale y, jeszcze jedno. Ja w Ameryce, muszę powiedzieć, spotykałem się z takimi niebywałymi pokładami ignorancji. No można o tym oczywiście mówić. No była książka nawet, gdzie było napisane, że w czasie wojny drugiej w Polsce Frank to był prymas Polski. Ten hitlerowski gubernator, prymas Frank. No, ja muszę powiedzieć, że bezmiar ignorancji na Zachodzie, w Ameryce jest taki, że można się, to żadne pocieszenie. Natomiast ci, którzy się znają, którzy się zajmują historią, polityką, są znakomicie wyszkoleni. U nas jest gorsze zjawisko. Jest dużo takiego beztroskiego mówienia o historii przez ludzi, którzy oni pojęcia nie mają, a, a są posłami na przykład. I to jest gorsze. No, Condoleezza Rice, muszę powiedzieć, jak ja przeczytałem jej analizę na temat Jałty, to ja tak głębokiej analizy na poziomie mniej więcej Pobuga Malinowskiego to była analiza lub lepsza. Natomiast w Polsce jest takie niby znajomość historii, w gruncie rzeczy ignorancja, ale z tym narzekają wszyscy na ignorancję historyczną, narzekają wszyscy na świecie. Problem jest ogólnoświatowy, to nie jest tylko polski problem.
A,
No, tak, nie, nie.
Ale może jeszcze, jeszcze jedno zdanie, bo przecież nie dyskutujemy tak naprawdę o zasługach czy też wadach drugiej Rzeczypospolitej, która miała swoje wady
proszę to.
Nie, bo ten
poważne.
Tylko
pan podjął ten
Miała,
właśnie, no ja
wątek.
tak, raczej o współczesności, o tym, jak na tle drugiej Rzeczypospolitej Wypadły nasze współczesne elity i tutaj zgadzam się z panem posłem co do tego, że my odziedziczyliśmy po okresie komunizmu również elity zniszczone mentalnie i brak umiejętności zarządzania w istotnych obszarach, które wówczas po prostu nie istniały.
chciałabym, żebyśmy jeszcze podyskutowali o tym, jak dzisiaj, o dzisiaj, jak dzisiaj powinniśmy wykorzystać
Ale to jest właśnie ten, to dziedzictwo, które powoduje, że obecnie w wielu wypadkach, nie mówię, że z naszej własnej winy, ale w wielu wypadkach radzimy sobie znacznie gorzej. Choćby podnoszona tutaj już demokracja, jednak pierwsze wybory w drugiej Rzeczypospolitej były niemalże natychmiast. Jeszcze na przełomie osiemnastego i dziewiętnastego roku na kolejnych wyzwalanych obszarach przeprowadzano wybory. Pierwsze wolne wybory w trzeciej Rzeczypospolitej parlamentarne miały miejsce w dziewięćdziesiątym pierwszym roku. Aż trzy lata nam to zajęło. Nie mamy także tego typu wyzwań, nie musieliśmy tworzyć wojska od zera, nie musieliśmy tworzyć administracji od zera.
No właśnie, żyjemy, żyjemy mimo wszystko w szczęśliwych czasach już w tym momencie i
Natomiast tak, ale to ma i drugą stronę. Myślę, że to jest ważne, żeby to o tym powiedzieć. Ówczesna Polska nie musiała borykać się z dziedzictwem elit zakorzenionych w poprzednim systemie, bo te poprzednie systemy się załamały. Generałowie, oficerowie armii carskiej nie mieli swojego odniesienia lojalności w postaci białej czy carskiej Rosji, bo ona została zniszczona. Generałowie austro-węgierscy też nie mieli tego odniesienia. A zatem ich przyjęcie do Wojska Polskiego i ich późniejsze sprawdzenie się w roli oficerów Wojska Polskiego w znacznej części wynikało z ich patriotyzmu, ale w znacznej części także z generalnego rozwoju sytuacji, który, że sięgnę jeszcze wcześniej do historii, nie zadziałał w ten dobry sposób w czasie powstania listopadowego, gdzie elity zakorzenione w systemie politycznym Królestwa Polskiego podległości Rosji nie sprawdziły się generalnie w wojnie z Rosją. Tutaj mieliśmy tę szczęśliwą sytuację, że nawet najbardziej lojalny w odniesieniu do Petersburga generał rosyjski stracił ośrodek lojalności. Jeśli był Polakiem i chciał się ratować, musiał, uciekając przed bolszewikami, poprzeć sprawę niepodległości Polski.
zostawiamy historię. <clears throat> Mamy coraz mniej czasu jeszcze.
Może właśnie tak, być może ten element, czyli takiej relatywnej łatwości albo sprzyjającego otoczenia spowodował, że ci, którzy przejęli stery po rządach komunistów, no, zbyt łatwo albo bezrefleksyjnie przemknęli się nad